Z Ewangelii według świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie oraz siedzących za stołami bankierów. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: Weźcie to stąd, a nie róbcie z domu mego ojca targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: Gorliwość o dom twój pożera mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: Jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: Zburzcie tę świątynię, a ja w 3 dniach wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zatem zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus.
Pan Jezus przychodzi do swojej świątyni. Jest Bogiem wcielonym. Jest tym, który powinien czuć się jak u siebie w domu. I jest u siebie w domu, ale czy tak rzeczywiście się czuje? Dlaczego Pan Jezus bierze do ręki przygotowane już wcześniej, obmyślane takie bicze ze sznurków, właśnie po to, żeby powypędzać tych, którzy zamienili świątynię w targowisko? Kapłani mogliby wyjaśnić, dlaczego tak się dzieje, ponieważ to wszystko było związane ze świętem Paschy. Pielgrzymi przybywający do świątyni przyprowadzali baranki na przykład, żeby spożyć Paschę. Były też inne ofiary składane w świątyni. Jeżeli chodzi o badania historyczne, liczy się, że gdzieś ta świątynia mieściła wtedy za czasów Pana Jezusa 100 tysięcy pielgrzymów. To była największa świątynia na świecie. Ci pielgrzymi przyprowadzali baranki po to właśnie, żeby każdy baranek przez kapłana został określony, czy jest koszerny, czy jest bez skazy. I tam zabijano prawdopodobnie 20 tysięcy baranków. Później te baranki Przed świętem Paschy trzeba było upiec, żeby przygotować do wieczerzy paschalnej. Przebijano wtedy tego baranka w ten sposób, że był cały przebity przez gnawylot, przybijano ogon do takiej drewnianej belki, można powiedzieć takiego kija, a potem rozciągano jego przednie nogi i też przybijano. Trochę wyglądał jak ukrzyżowany. Pan Jezus wypędza te baranki, żeby przypomnieć, że On jest świątynią. On jest też ofiarą. On jest barankiem Bożym, który zostanie złożony w ofierze na krzyżu. I dzisiejsze święto, rocznica poświęcenia Bazyliki Laterańskiej, przypomina, że tamta świątynia w Jerozolimie przestała mieć sens, ponieważ Pan Jezus sam został wypędzony za mury miasta i tam ukrzyżowany, wypędzony ze świątyni, a Józef Flawiusz, który opisywał wojnę żydowską w swoim dziele, będąc sam wcześniej jako kapłan, opisuje, że kapłani przed zburzeniem świątyni w Jerozolimie mieli po 7 razy podobno słyszeć, że pojawił się taki głos, jakby głos Boży, który ogłaszał: opuszczamy tę świątynię. Dzisiaj nasze świątynie przypominają tamtą świątynię, ale już nie składane są w ofierze baranki, woły, gołębie. Nie trzeba zmieniać pieniędzy, żeby były koszerne, żeby nie były denary, tylko sykle świątynne. Dzisiaj tym barankiem Bożym na każdej mszy świętej jest sam Jezus Chrystus. Ta ofiara nie powtarza się, lecz się uobecnia. Jest tylko jedna. I takim szczególnym kościołem, taką szczególną świątynią w Kościele katolickim, można by powiedzieć matką wszystkich kościołów, jest Kościół Najświętszego Zbawiciela i Świętych Janów na Lateranie. Kościół samego papieża, biskupa Rzymu, papieża Franciszka. I dzisiaj można by powiedzieć, że jest to ten właśnie kościół takim światowym kościołem parafialnym. Jakbyśmy tak powiedzieli, że cały świat, cały Kościół katolicki jest jedną wielką parafią, to takim proboszczem tej parafii jest papież. I to jest nasz kościół parafialny, jeżeli chodzi o taką nomenklaturę trochę upraszczającą.
I co jest ważne, żeby dzisiaj sobie wziąć do serca, że Pan Jezus może i dzisiaj przyjść do naszych świątyń, do naszego Kościoła, do naszego serca. Czy to patrząc globalnie na cały Kościół, jest tyle rzeczy do powywracania, do posprzątania. Najpierw trzeba powywracać, żeby potem posprzątać. I w naszym życiu, ale też w życiu całego Kościoła katolickiego. Widzimy, jak bardzo różnego rodzaju skandale, afery wywracają nasz porządek. Może rzeczywiście wielu z nas, mówię tu o sobie też, my kapłani, byliśmy, czy mieliśmy takie pokusy i ulegaliśmy im, żeby trochę kupczyć, zarabiać. Nie tyle żyć Ewangelią, co żyć z Ewangelii. I dzisiaj Pan Jezus chce pokazać, że Ewangelia to całe nasze życie. My jako księża spłacamy dług, bo zostaliśmy obdarowani. Sacerdos, święty dar, to jest dar od Boga. I tym darem dzielimy się. Jesteśmy dłużnikami Kościoła, Pana Boga, dłużnikami was, wiernych, i chcemy się dzielić. Dzielić Słowem Bożym, dzielić Ewangelią, dzielić Jezusem Chrystusem. Pan Jezus pozwala się połamać. Na każdej mszy świętej Jego ciało, które jest pod postacią chleba, jest łamane. Jest to czas złamanego serca Jezusa. On z miłości do nas ma złamane serce. Jak dzisiaj Pan Jezus chciałby każdym z nas pokazać, co jest do takiego poruszenia. Zauważmy, że to wyrzucanie kupców ze świątyni wywołało wielki zamęt, hałas, bałagan, stoły wywrócone, pieniądze rozsypane. To wielki bałagan. Może ktoś z nas, patrząc na różne sytuacje życiowe, może zobaczyć, że kiedy zbliżył się do Chrystusa, kiedy Chrystus do niego przybył, doświadczył jakiegoś pokrzyżowania planów. Różne rzeczy się posypały, powywracały się, a wszystko było tak spokojnie, było tak poukładanie. Z Panem Jezusem nie ma tak zwanego świętego, w cudzysłowie świętego, bo to nie święty spokój, tylko jest pokój. Taki pełen dynamizmu, pokój serca. W tym pokoju wiele rzeczy się może wykonać, wiele rzeczy może nas zaskoczyć, a jednocześnie możemy się tym zadziwić, ucieszyć. Czasem Pan Bóg chce nas przebudzić, czasem przerazić, po to, żebyśmy się przebudzili. Po to właśnie, żeby iść za Chrystusem. Pan Jezus, kiedy Jakby wypędza te baranki, w pewnym sensie też mówi, że będzie nowy kult. To będzie jeden baranek, jeden Boży baranek. Patrząc na życie świętych, nie widzimy tam miłego, komfortowego życia. To jest życie pełne walki, zmagania. Musimy toczyć taką duchową też walkę. Trzeba wziąć do ręki miecz ducha, którym jest Słowo Boże, i tarczę wiary, którą jest wiara, taka w takim zawierzeniu, oparciu się na Chrystusie, na Jego Słowie, na Jego obietnicy. I trzeba być uzbrojonym w Bożą zbroję, zbroję Bożej łaski. Dlaczego jest to tak ważne? Ponieważ kiedy się rozbrajamy i rozbroimy Kościół z tej właśnie zbroi, z tej zbroi też takiej gotowości do walki duchowej, to jesteśmy czasem bezbronni. To tak jak organizm człowieka, który traci limfocyty T i spada ich poziom. Na tym polega wirus HIV, który wchodzi i niszczy, i zabija te limfocyty. I człowiek umiera na byle jaką chorobę. Tak samo nasze życie duchowe. Jeżeli pozwolimy na to, że nie będziemy wzmacniać swojej takiej duchowej odporności, tylko będziemy się godzić na różne pokusy, wtedy spada nasza odporność na pokusy. Stajemy się czasem zniewoleni. I dlatego tak bardzo potrzebujemy Pana Jezusa, żeby nas wyzwalał, leczył, uzdrawiał. Pan Jezus mówi o swoim ciele, ale mówi też o nas. 46 lat budowano tę świątynię, a ty w 3 dni ją odbudujesz? Ojciec Pelanowski zauważył, że człowiek ma 46 chromosomów, po 23 pary. To może też oznaczać nas samych. Pan Jezus może w 3 dni odbudować nasze życie duchowe, życie w ogóle, wiary, życie wieczne. Może się zdarzyć, że ktoś pojedzie na rekolekcje i w 3 dni na tych rekolekcjach doświadczy odbudowania zburzonej świątyni. Czasem tak jest, że na rekolekcjach, kiedy się odkrywa prawdę o sobie, nagle przychodzi jakby takie wzburzenie i jakby wszystko, co do tej pory budowałem, okazuje się, że jest to ruina. Pan Bóg to wszystko zburzył, poprzewracał. Mówi, nie tak, to nie tak ma być, jak ci się wydaje. I na tym często polega nawrócenie, że człowiek pozwala się najpierw przewrócić jego budowlę. I wtedy pozwala Panu Bogu Żeby się wypełnił Jego plan. W takim razie, Panie Jezu, to Ty odbuduj moją świątynię, moje życie. Na Twoim fundamencie, na tym zawierzeniu Tobie chcę, żeby całe moje życie się opierało. Pamiętajmy dzisiaj w modlitwie o całym Kościele, szczególnie o papieżu Franciszku, o naszych pasterzach, księżach, ale też o naszych świątyniach, żeby przede wszystkim tam Chrystus był uwielbiony, żeby tam nie było targowiska, żebyśmy nie przychodzili do kościoła targować się, żebyśmy nie chcieli za pomocą modlitw kupować jakieś potrzebne nam tutaj na ziemi rzeczy, towary. I niech Duch Święty nas prowadzi w tym dniu, w którym rozważamy też mękę Chrystusa, bo jest to piątek, czas też postu. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.